Tak wygląda jeden z budynków, jaki spłonął ubiegłej nocy w Czerwionce Leszczynach. To zabytkowy familok przy ulicy Wolności. W ciągu niespełna pół godziny ogień strawił właściwie większość budynku. On dzisiaj jest wyłączony z użytkowania. Na miejscu są policjanci, którzy zabezpieczają ten budynek. E, mieszkańców nie ma. Wiemy jedno, że w sprawie został zatrzymany dwudziestodziewięcioletni mężczyzna. Policja na razie nie postawiła mu zarzutów, ale wiele przesłanek wskazuje na to, że było to podpalenie.
Tak, jest tutaj faktycznie wiele takich elementów, które na to wpływają. Pierwszym elementem jest to, że te zdarzenia były w krótkim czasie od siebie bardzo podobne i bardzo szybko rozwijające się. Nie zlokalizowaliśmy też innego źródła pożaru, na który zawsze zwracamy uwagę. uwagę. Te pożary rozprzestrzeniły się na poddaszu. No i na bazie tego, że nie było innych źródeł, które moglibyśmy uznać za potencjalne przyczyny tego pożaru, stwierdziliśmy, że przypuszczalną przyczyną jest pożar, nie mając na to żadnych oczywiście tutaj dowodów, bo tutaj jest praca już biegłego, który realizuje te zadania i szuka tego typu elementów.
Huk i naroz, a zaraz ogień, zaraz ogień. To tak choćby butla wy, wy, wystrzeliła albo co, no ja nie wiem, to nie było normalne.
Jak pan spędził noc?
No u córki.
Co zostało z mieszkania?
Na razie nie wiemy nic.
To prawdopodobnie podpalenie. Co pan dzisiaj myśli o tym, kto to zrobił?
Jakiś wariat, no. Normalny człowiek to nie był.
Jak pan spędził noc?
U syna żem spali.
Co dalej?
No a gdzie mieszkać teraz? To czeka, żeby jak lokum dali no, do mieszkania, no bo nie ma gdzie.
Bez prądu, bez wody, bez niczego, nie?
Budynek jest wyłączony z użytkowania.
Dokładnie.
Cały idzie powiedzieć dorobek, to, to człowiek tu mieszka już ponad trzydzieści lat, nie? A teraz to nie wiadomo, co z tego zostanie.
Jesteśmy na ulicy Hallera w Czerwionce Leszczynach, zabytkowe osiedle familoków i to drugi z budynków, który spłonął minionej nocy. Wstępnie gmina oszacowała straty w obu budynkach na dwa miliony złotych.